Halo? <laughs> Antoni! Antoni! No, bo ci... Tak, ale ja ci, ja ci, ja ci nie widzę teraz. Jesteś? Antoni? <laughs> Antoni! No, no do ciebie mówię, no przecież, a co, co, czemu się nie odzywasz? Aha, że ja z, z, z piwniczki? Nie, nie, z tobą, Antek też, no, ja mam dużo bardzo przyjaciół, Antoni, bardzo dużo przyjaciół mam, no. No takie imię było kiedyś popularne i tak, wiesz, ja pamiętam jeszcze za komuny, jak latałem tym, a Antonowem, to też chciałem właśnie, Antek, no, wszędzie Antek, no. A wie, wiesz, że ja cię czytam, Antek, <laughs> a wiesz, że ja cię czytam, a ca, cały czas cię czytam, a to ty nie wi-, nie, no w wersji papierowej, no, ale to ja ci czytam też w wersji cy- cyfrowej. <laughs> No cały czas, chłopie, jesteś rozczytany u mnie. <laughs> Nie, nie, przede mną nikt nie ucieknie. Ja cię czytam cały czas. Przecież ja mam wspomnienia, przecież ja wszystko, ja wszystko przeczytałem to, co ty napisałeś. <laughs> Ja cię rozczytuję. No przecież tutaj nic nie zrobisz żadnego numeru, Antek. No to Ant- Antoni, no proszę cię. <laughs> I, i tego Antka, i, te, i ciebie też. Ja, ja, was, ja was wszystkich, ja was wszystkich rozczytuję. Ja was wszystkich rozczytuję, także to nie. Ja, ja twój każdy ruch, każdą polemikę, każdą jakąś swadę medialną, ja to wszystko mam, jak na dłoni, ale przecież ja wiem, ja wiem nawet, co ty chcesz powiedzieć. <laughs> No przecież, a nie, no Antek, <laughs> nawet mi nie wmawiaj, bo ja przecież ja cię znam na wylot już tyle lat, przecież my się znamy tyle lat. Przecież tu, ty, a ty nie, to ty nie widziałeś, że jesteś moim przyjacielem? <laughs> No tak, ale, ale to przecież ja cię znam, no Antek, no proszę cię. No przecież ja każdą, każdą rubrykę, co, co tam jakiś artykuł napiszesz, to ja wszystko to czytam. <laughs> To, to, to przecież, przecież ja jestem oczytany twoimi artykułami, to u mnie jesteś rozczytany. No to nie, nie, ale nie ma szans. A słyszałeś, Antuś, Antek, a słyszałeś o tej uchwale P Z P N? Uchwała P Z P N. No co to wyszło tam na papierze coś? No. Aha, ale wiesz, jak to można jednym słowem skomentować, nie? No komuna wróciła. Komuna! No, no, no P Z P R, no. <laughs> Ale to, w, słuchaj, w wersji papierowej wyszło. Wiesz, kiedy ja jak w komunie za papierem stałem? A wiesz, że po trzy rolki trzy dni stałem? <laughs> A teraz mam papier na dłoni, no. No mówię ci, no, no komuna wróciła, no komuna Antoś, no już pamiętasz te czasy, już jesteś w moim wieku, no musisz pamiętać, ja normalnie stałem za papierem, a dzisiaj na papierze takie głupoty yy, wymyślili, no przecież rozpisali to, yy, a pamiętasz, a, <laughs> a pamiętasz jak w sądzie razem byliśmy? <laughs> Antek, pamiętasz jakie tam jaja były? No, no my... No nie, no mnie za winnego nie, ale ciebie chyba, to ciebie, bo ciebie obwinia, ja ciebie tam broniłem, tam, ale nie pamiętasz tego, jak żeśmy razem w sądzie byli? Nie? Nie? <laughs> No w sądzie wtedy teraz sprawa była, pamiętasz tam, ja nie pamiętam szczegółów, ale tam coś do ciebie pretensje mieli i tam coś ty mnie poprosiłeś, żebym ja ci tam wsparł, merytorycznie oczywiście i, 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 i tam, bo nie, no bo chodzi o to, że, że ja prawo skończyłem, tak, ja prawo skończyłem, ja, ja, bo ja miałem wiedzę, tak, ja miałem szeroką wiedzę, ja, ja cię wsparłem wtedy. No to, to Antek, no to w sądzie nie pamiętasz jak byliśmy? No tośmy tam bojowali, no, no ja w twoim imieniu, no bo ja, ja jednak wykształcenie w tym kierunku mam, no to przecież ja, ja... No, no to pamiętam, no, ale to mówię, no to, to, to są nasze wspomnienia, Antek. <laughs> No proszę cię. Posłuchaj, oni tu takie głupoty napisali, to wszystko sobie przygotowałem. I oni tutaj napisali na tym papierze, że komunikacja med- medialna z P Z, P Z, P Z P, z P Z P N, taki tytuł na, na papierze jest. No, że uchwała, czujesz? <laughs> To są jaja, no to są normalne jaja, no uchwała P Z P N, na papierze napisali, no to przestań. Słuchaj, ale nie Antek, słuchaj tutaj, aktywność medialna to każda komunikacja. A jak, a jak na telefonie mam kulę, to, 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 to co to jest? To nie jest, to nie jest komunikacja? No z, z kulą jak rozmawiam. To, to nie jest komunikacja, tylko co, że każda komunikacja to jest komunikacja medialna? To, to jest, że ten, że, że ja muszę do kuli, do kuli to ja muszę się pytać? <laughs> No nie, no Antuś, proszę cię, no to przecież na, to, to, są, to są jaja, ale to każdy świat... Przecież ja, przecież ja nie kłamię, no przecież to jest prawda futbolu. Ja mówię prawdę, to jest kanał merytoryczny, ja cały czas mówię tak jak jest, no to przecież to, co teraz już wymyślili, ale posłuchaj, tutaj, ale tu mam jeszcze lepszy tekst. Osoby odpowiedzialne za informacje od P Z P N to rzecznik, prezes i sekretariat. No i że ta, że to ta trójca, ale że to jest, że to jest, no to taka jest prawda, no ale to, nie, bo to jest nowość teraz, no bo to jest prawda futbolu, to przecież ci wiesz. Antuś, ale znasz mnie, nie? <laughs> Znasz mnie? Ale znasz mnie, tak? <laughs> Wiesz jak ja do tego, ale wiesz jak ja do tego podchodzę. I posłuchaj, i nie, nie, bo posłuchaj, nie, nie, bo to z tego wynika, że ja nie mogę w ogóle rozmawiać z Radkiem, yy, że, że trzeba uzyskać zgodę kuli, to ja ci powiem, że ja mam w dupie takie uchwały. <laughs> Je, posłuchaj, nie, ale nie o to chodzi, tylko chodzi o to, że ja z Radkiem rozmawiam po piętnaście razy dziennie. No przecież ja z Radkiem, a ja nie muszę się pytać kuli. Ja z kulą rozmawiam wtedy, jak chcę przewidzieć przyszłość, to ja do kuli rozmawiam i on wtedy w kuli ten, ale nie żebym ja się pytał, no nie, no Antek, Antonow, proszę cię. <laughs> To są jakieś jaja, no przecież to musi być, ale kto to wymyśla? Słuchaj, kto to wymyśla, no? Ale ty, przestań, proszę cię. Jeżeli, jeżeli ja chcę z Radkiem rozmawiać, to ja się nie będę pytał kuli, tak?
No to aż w przyszłość daleką wybiec, przewidzieć, co będzie na mundialu, jaki trener. No to owszem, do kuli tam odpalę i tam zakręci się i tam coś szukam. To, no to ta, to ja rozumiem, ale nie, że z Radkiem. I słuchaj, i posłuchaj, nie, nie, ale nie, bo, bo chodzi o... Bo, ale, bo to chodzi, że, że, bez, że bez zgody kuli, no ale to nie, no paranoja, ra, nie, nie, Antuś, proszę cię, no naprawdę. I słuchaj, i tutaj jest napisane, się, że, że, że trzeba żądać autoryzacji. Antoni, słyszałeś? Ja mam się pytać o autoryzację. Ja mam Radka się pytać. Ja, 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 twórca kanału. Ja mam się pytać o... <laughs> Oni mogą ewentualnie się pytać o autoryzację, a nie ja ich. Ja mam, ja mam może błagać, może ja mam prosić. Jak ja chcę z Radkiem rozmawiać, to ja po prostu dzwonię. Także nie, <laughs> proszę cię, Antuś. Ale znasz, ale znasz, ale ra, ra, e, Antuś, proszę cię, znasz moje, a znasz mnie? <laughs> Znasz mnie? Zna, ale ty mnie znasz, pamiętasz, nie? To co my, to my razem, no tylko razem, przecież nasza relacja jest bardzo głęboka, no bardzo głęboka relacja. To jest, ja, posłuchaj, ja często rozmawiam, posłuchaj, ja często rozmawiam z, wie, z, wie, z, ja, z różnymi, ale często rozmawiam z wielkim rozmówcą, z wielkimi rozmówcami często rozmawiam. Mam bardzo dużo wielkich rozmówców. Mam, i, i, i posłuchaj, i jak ktoś mówi o autoryzację, to ja mówię dziękuję, postoję, dziękuję, postoję, się rozłączam. Ja, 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 ja nie rozumiem, że ktoś w ogóle się może pytać o autoryzację, naprawdę. Ja tego nie rozumiem. Ja, ja, ma, ja mam takie podejście do autoryzacji. <laughs> Ja mam te, Antoś, proszę, jak ty poprosisz nas o autoryzację, to ja spadnę z krzesła. Proszę cię, Antek, nie rób tego. No proszę, nie rób tego, naprawdę. Nie mów mi, że o autoryzację teraz będziesz prosił. Naprawdę, no to jest śmiech na sali. Antek, proszę cię, do, w którą to stronę to zmierza? Aż muszę zajrzeć do kuli i zobaczymy, w którą stronę, jak to się w ogóle wszystko zakończy. To jest szok. To jest szok, Antuś. Ja, nie, ja jestem w szoku, że ktoś to w ogóle wymyślił. A wiesz, że podejrzenia są, że Kula to wymyśliła. Yy, Kula to wymyślił. A wiesz, wiesz, że są podejrzenia. A wiesz, że Kula mówi, że, że nie wymyśliła to, nie wymyślił tego. Wie, no, mówi, że się nie przyznaje, że to po prostu wymysł kogoś. No, no nie, no po prostu szopki. Ale słuchajcie, ktoś wymyśla, ale nie wie kto, nikt nie wie kto. Muszę zajrzeć do kuli chyba. Kula mi powie. <laughs> No bo w kuli wszystko widać. Najgorzej jak kula poprosi o autoryzację. Nie, no, no szajba, Antuś, proszę cię, rozbawiony jesteś dzisiaj. Make my day. No nie, no naprawdę. No ale to tak nie może być. Antek, zróbmy coś z tym. Ale mówię do ciebie, do ciebie i do Antoniego, bo Antoni Piech yy, mnie też ogląda. Piech mnie też ogląda na pewno. No on każdy odcinek ogląda. To nie, nie, bo on mi mówi, że on wszystkie odcinki ogląda moje. On nie, nie, bo ja mam wielkich słuchaczy i on to jakby śledzi, także on musi to wszystko widzieć. A, a podobało ci się to, co teraz ja teraz odstawiłem? To, co teraz, jak teraz zaprezentowałem to swoje, że to... Ale co, że to jest stand-up, tak? Ale to dziękuję ci bardzo. <laughs> To się...
No dziękuję ci bardzo. Ale poważnie tak mówisz, że nadaje się, tak? Antuś, dziękuję ci. Ale miły jesteś naprawdę. Ale mam szansę naprawdę? Bo, ale mówisz poważnie teraz, tak? Mam, mam szansę na stand-upera? No nie, no <laughs> jest bardzo miło. Naprawdę, Antek, ale no miły jesteś, naprawdę. Ale to nie, no zaskoczyłeś mnie, no, ale naprawdę uważasz, że mam szansę? A mógłbyś to teraz, na przykład jak już skończymy wywiad, żebyś się wyłączył i zalajkował mi ten cały ten, ten cały program. Nie no, żeby, żeby, żeby to, wiesz, bo to chodzi, żeby, żeby wspierać kanał, nie? No bardzo ci dziękuję, naprawdę, jest mi miło, naprawdę. A wiesz, z ilu ja baronami w ogóle się rozmawiałem? <laughs> Stary chłopie! No czterema! No przecież ja rozmawiam kiedy chcę. Jak, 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 jak ja mam ochotę z baronem porozmawiać, to ja sobie dzwonię do barona i ja z nim rozmawiam. No przecież to jest normalne. A, a jak baron na przykład nie odpowiada, bo na przykład może być, nie wiem, no w toalecie, no to ja dzwonię do Radka. Ja z Radkiem sobie rozmawiam cały czas. No przecież ja mam wielkich rozmówców. No to przecież to, to ale to, ale to Antuś, posłuchaj, no przecież znasz mnie, ja, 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 posłuchaj, mnie znasz, ja, ja nie kłamię. No przecież ja, ja normalnie takie rozmowy, ale, ale posłuchaj, nikt mnie nie, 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 nie prosi o autoryzację, naprawdę. Posłuchaj, ja, ja, ja ci powiem, ja ci powiem, że ja dziś rozmawiałem z Radkiem, a wiesz, że go znam ćwierć wieku, a wiesz, że już ćwierć wieku znam, a wiesz, że to już dwadzieścia pięć lat. <laughs> No ja go bardzo długo znam, ja, ja też go, a wiesz, że ja go też, ja, a wiesz, że ja go też czytam? <laughs> Ja go tak samo czytam jak ciebie. No, rozczytuję go naprawdę, ja, ja go znam, bo nie, nie, bo mówię, bo to już dwadzieścia pięć lat, ja, ja naprawdę go znam. I, i, i posłuchaj, i on, i, i posłuchaj, i to nie, ale to nie będzie tak, że ja będę rap... Posłuchaj, Antuś, Antuś, ale to nie będzie tak, że on chyba, że będzie raportował każdą naszą rozmowę. No, że po naszej rozmowie będzie raportował tam, jak ja z Radkiem rozmawiam? To, on, to ja sobie to nie życzę, ja to jeszcze z Kulą porozmawiam. Albo to jeśli tak, to, to ja, to ja sobie, słuchaj, ja sobie to nie, nie życzę, żeby, żeby to tak wyglądało, to, to mi się to nie podoba. To jeżeli to miałoby tak wyglądać, że ja do Radka dzwonię, a mi ktoś tam raportuje, to nie, no, wiesz, ja się, ja się zapytałem wprost Kuli, czy, czy to, to wymyśl, wymyślił, wymyśliła Kula to, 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 to wszystko samo. Mówi, że nie, mówi, że nie wymyślił. Nie, że, że, że to nie, że to ktoś wymyślił, także to, to są jakieś jaja. On mówi, że, że, że ja jak sam, to ja sam zadzwonić i a nie, bo on mi powiedział, że, że jak ja, ja chcę zadzwonić, nie, to że mam sam zadzwonić. A wiesz, że ja lubię dzwonić. <laughs> A wiesz, że ja lubię dzwonić. Ja lubię wydzwaniać. Ja, ja, ja ci mówię, ja do Nawałki dzwoniłem w drugi dzień świąt, wtedy jak on tam miał gości, no, żeśmy siedem godzin rozmawiali. Ale to normalnie, no normalnie, naprawdę. Tak lubią ludzie ze mną rozmawiać, że naprawdę poświęcają czas swój osobisty i ze mną rozmawiają. Także naprawdę yy, wiesz, że ja lubię rozmawiać. Ja zresztą, ja zresztą swoim studentom, swoim studentom, swoim słuchaczom, no normalnie, no, po uczelniach tam, gdzie mam, gdzie mnie zapraszają na jakieś wykłady, to ja, ja tam mówię, wszystkim, wszystkich namawiam, wszystkich namawiam młodych, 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 starych, kobiety, mężczyzn, żeby rozmawiali, żeby rozmawiali, by dzwonić, nie bać się, niby, nie, nie, nie bać się i próbować, przede wszystkim prosić, próbować, yy, rozmawiać z ludźmi i dzisiaj też, Antuś, ciebie proszę, ale to ja wiem, że ty umiesz, ale yy, proszę was wszystkich su, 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 subskrybenci, żebyście się nie bali, żeby, żebyście po prostu dzwonili, bo to jest, żeby próbować, nawet jeżeli ktoś na przykład nie chce z wami rozmawiać, to żeby próbować, żeby się nie bać, żeby prowadzić dialog otwarty, nawet, nawet jeżeli ktoś, no chyba, że ktoś o autoryzację poprosi, no to wtedy, to wtedy, no to musicie robić tak jak ja, tak? Ja dziękuję, ja odkładam słuchawkę od razu. Ja, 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 ja nie uznaję, ja nie uznaję autoryzacji. Autor, ja, ja autoryzacji nie uznaję w ogóle. Ja, ja, ja mówię, ja, ja na tak. Dla mnie to jest, słuchajcie, ale dla mnie, ale słyszycie mnie teraz? <laughs> Ja, tak, nie, nie, bo nie, ale nie o to chodzi, tylko chodzi o to, że, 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 o, że, że dla mnie to jest śmiech na sali. To jest śmiech na sali sądowej. Tak jak wtedy żeśmy w sądzie byli. E, Antuś, pamiętasz? No to nie, nie, to jest, to jest, to jest, słuchajcie, to y, ta sprawa, którą ja teraz wyśmiałem, to jest coś poważniejszego niż tylko sketch, niż, niż stand-up. To jest, to jest coś o, wo, o, wo, o, wo, o wo, wolę o, o wiele poważniejszego. O wiele poważniejszego. O wiele poważniejszego. To jest sprawa o wiele, wiele poważniejsza niż, niż to, co ja teraz, niż to, co teraz Antuś ci powiedziałem, że ja się nadaję na stand-upera. To jest o wiele poważne. To jest, To jest to, co ja to mówię, to, to nie jest, ja nie mówię tego dla śmiechu, to tylko to są, to są fakty. No a to jest prawda futbolu, no to przecież ja mówię jak jest. Ja, ja nie, nie, nie czaruję, tak? Ja nie, ja nie, ja nie czaruję rzeczywistości. Ja nie czaruję rzeczywistości. Także yy, słuchaj, nie, bo, bo, bo słuchajcie, bo, bo to jest jakby idzie jakby w niebezpieczną stronę. To słuchajcie, to nie jest korporacja, to jest kolegialne ciało, to jest kolegialne ciało. A to jest kolegialne ciało. I ja jestem członkiem e, piłki nożnej, ja jestem e, polskiej piłki. E, Antuś, ty jesteś też członkiem. <clears throat> Ty jesteś też członkiem polskiej piłki i ja jestem też członkiem Prawdy Futbolu, kanału Prawdy Futbolu. Ty też jesteś członkiem, ja ci mianowałem na członka. Nie, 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 ty jesteś normalnie, może o tym nie wiesz, ale, ale ja ci mianowałem jako członka kanału Prawda Futbolu. Cieszę się, że ci jest miło. Jesteś podwójnym członkiem, można powiedzieć. Ja jestem też członkiem, ty jesteś członkiem, obaj jesteśmy członkami. No to, ale to jest, to jest, trzeba sobie powiedzieć wprost. I słuchaj, Kula, Kula mówi, że on, y, on się broni, że on się, on, on się po prostu tego jakby nie, nie stworzył, to, że, że, że to jest wymysł, że to, no może nie mówi wprost, że ja to teraz jakby nadmuchuję, ale mówi, że, że, że ten cały świstek papieru, o, on tego nie wymyślił, że to jest, to jest jakieś, to jest jakaś podróba, że to, to że, że że to nie tak, że to, że to ja będę musiał jeszcze porozmawiać, a wiesz, że ja lubię rozmawiać, także ja będę dzwonił, ja to się dopytam, kto to wymyślił. Nie, bo ja to sprawdzę, bo to jest naprawdę, ale nie, bo, bo, bo chodzi o to, że cały zarząd, cały zarząd polskiej piłki mówi, że nie może sobie po, pozwolić na swawolne, swawolne wypowiedzi. <laughs> Antuś, Antuś, ja? Swawolne wypowiedzi? No ludzie złoci, no proszę cię. Ja? Ja tylko mówię merytorycznie, ja nie mówię żadnych... Ja nie, nie, Antuś, nie, proszę cię, nie wmawiaj mi, no, no proszę cię, jeżeli ja kiedykolwiek coś mówiłem swawolnie, frywolnie, ja mogę ewentualnie frywolnie się wypowiedzieć, ale to już poza anteną, ale nie, nie swawolnie. No nie, nie. Moje wypowiedzi są przede wszystkim merytoryczne. Jeżeli ja się odzywam, to ja zabieram zawsze głos a propos. Zawsze, prze, Antuś, przepraszam.
Kiedy, kiedy, kiedykolwiek naprawdę uważasz, że swawolne wypowiedzi się e, zdarzały mi? No nie no, Antoś, naprawdę możesz mi wszystko zarzucić, ale na pewno nie, nie, nie ten. I słuchaj, e, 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 chcę, chcę ci powiedzieć jeszcze kontrakt z Nawałką. <laughs> Ale nie, bo tutaj na kanał Prawda Futbolu musimy ujawnić prawdę. E, e, kontrakt z Nawałką e, będzie do grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. No i to jest ujawniona cała prawda, bo wie, a, Antoś, ale wiesz, że to jest tak, że najpierw u mnie, u mnie, prze mnie, przeze mnie to wszystko przechodzi, dopiero później e, e, Nawałka wie. A wiesz, że ja ten kontrakt mam tu na biurku? No, mogę ci pokazać. <laughs> Data dwa tysiące dwudziesty czwarty do grudnia jest. Na, na zasadzie wygrywamy eliminację e, i mamy mundial. E, nie eliminację, e, wygrywamy baraże, mamy mundial, to już mamy mundial i przygotowujemy się do, do Ligi Narodów. Mamy tam bardzo mocne, bardzo mocne mecze z całą czołówką światową. No i to i Nawałka ten, nie, bo ja mówię, ja mam kontrakt na stole, także że mówię, no ja mówię prawdę, to, to nie jest tak, że ja sobie to zmyślam, tylko mówię, no widzę, grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty jest umowa, no ja widzę, ja widzę ile pieniędzy będzie zarabiał. Przypomnijmy sobie, jak to w ogóle, jeśli chodzi o Nawałkę, jak to w ogóle szło. Lipiec dwa tysiące szesnasty, Nawałka się kończy, kończy się kontrakt i on to mega rozegrał. A musisz przyznać, że on to mega rozegrał, on to mega tak rozegrał. To, ale posłuchaj, ja oczywiście sobie zdaję, zdaję sobie sprawę, że on to, on to mógł mega rozegrać, bo to była jego powinność. A wiesz, Antoś, ale to wiesz, że jego była powinność. To, to była jego powinność, to była jego powinność, bo on był na, na topie, on mógł na, jakby żądać lepszych warunków i Zibi, czyli Boniek spadł z krzesła, jak się dowiedział, ile Nawałka zażądał. A wiesz, ile zażądał? To jest coś tam s, s, setki tysięcy złotych. Setki tysięcy złotych. I ktoś mi powiedział wtedy, że Nawałka może tak zrobić, bo on jest hero, że on wraca z dwa... A pamiętasz tę piosenkę e, Iglesiasa? Hero, I, i, if you dance, e, would you, would you dance if I ask you to dance? No i to jest na tej zasadzie, że e, no czy zatańczysz tak, jak ja ci zagram? Czy coś takiego, wiesz, bo ja tak z angielskiego nie za bardzo, ja bardziej niemiecki, Deutsch, sprechen Deutsch. Ale to jest coś takiego, że właśnie on jest hero, wrócił i on się pyta, czy, czy oni zatańczą tak, jak ja zagram. Czy coś takiego, wiesz, bo, no bo Iglesias to o Nawałce śpiewał. No to, no, to musisz wiedzieć, Antoś. Przecież ja to wszystko czytam, ja to wszystko rozczytuję. Dla mnie to są takie ewidentne sprawy. No przecież to, to była znana piosenka, zna, znany hit. No ale to nie ma. I on, słuchaj, on dostał, i on dostał premię, i on dostał premię wtedy za, za awans na mundial. Z, za awans na mundial dostał premię. I ja ci, ja, ja nie mam z tym problemu żadnego, że on dostał premię. Ja nie, nie mam, Antoś, ja nie mam żadnego problemu, naprawdę. Ta kasa uważam, że się należy. To zresztą ta kasa przeze mnie przychodziła, bo ja musiałem to zaakceptować jeszcze. I ja parafowałem tą, tą. Ja nie, ma, ja nie miałem żadnego z tym problemu. A nie, nie.
Nie ma z tym problemu, ja uważam, że on był hero. Um, i on, i, i jemu się ta kasa należała. On tam zresztą też jeszcze prosił, żeby jeszcze dłużej było to, żeby to jeszcze dłużej było w playu mógłby zagrać i żeby tam te parówki mógł, nie? I ja się na to zgodziłem, nie? Ja to parafowałem wszystko i tą premię wypłacili. No, Zibiczy Libonik spadł z krzesła, ale no to było du- duże kasy, także sam mundial, no sam mundial oczywiście to już jest inna historia, nie? To już jest inna historia, ale ci powiem, że tam wszyscy mówili, że tam te, te wnioski, ta on, on, on faktycznie oficjalnie jakby nie, nie podsumował mundialu, ale on mi z, pełen raport zdał, tak, es em es-em. No, es em es-em mi zdał i on w ogóle mi zrobił taki wykładnik, taki, mm, taką rozpiskę, takie podsumowanie mundialu. I on, powiem Ci, że on ten es em es jak mi wysłał, on, ja odczułem, że on jest przybity. On jest, on jest przybity, on to przeżywa. Ja Ci powiem, że, że to co Antoś, to co ja to tam wszystko czytałem, to, to były te, to były takie przekonujące te wnioski. O, zrobiło na mnie wrażenie, że to... Nie, nie, bo on no, nie, nie, nie wysyłał tego dokumentu już do związku, bo on y, uważa, że no, jak on do mnie już es em es a wysłał, no to w zasadzie mamy wszystko jakby już załatwione i on nie czuje, nie, nie czuje, że to jest jego powinność, żeby on miał wysyłać jakiś oficjalny raport do związku, że ma się tłumaczyć. On uważa, że zrobi wszystko, co zrobi, co chciała, a co z tego wyszło, to jest jakby coś innego. Natomiast mam es em es a, jakbyś chciał, Antek, e, mogę ci dać do przeczytania, go nie kasuję, to jest jakiś dowód. To są, to, to ja uważam, że to na pokolenia powinien być taki, ja sobie na chmurce to tam zapisałem. Jakby każdy trener, który przyjdzie teraz, będzie chciał na przykład raport uzyskać, dostęp do raportu, tak, no to ja mu tego es em es a mogę wysłać. Nie, nie ma problemu, bo ja, ja się dzielę, ja, to jest dla mnie, to jest, to jest taka prawda futbolu, ja, ja, ja tego nie, ja tego nie, nie tego. A nie, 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 ja, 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 ja tego nie, ja tego tak nie, nie, nie ten, nie, dla siebie nie będę trzymał, ja to, ja to dla podobnych. Teraz na przykład jak Urban by przyszedł, bo to też jeszcze nie wiadomo, chociaż kontrakt już u mnie wisi, ale gdyby Urban przyszedł, gdyby Urban przyszedł, zagrajmy w Urbana, tak, zagrajmy w Urbana, to ja ci powiem, Antek, dlaczego, bo, dlaczego, dlaczego w ogóle mielibyśmy zagrać w Urbana? A to ja ci powiem. <laughs> No bo Zibi, czyli Boniek to jest, on ma swojego człowieka Nawałkę, a Kulka, znaczy Kulesza, yy, yy, miałaby Urbana. Miałaby Urbana. Urban byłby człowiekiem. No i tyle, nie? To jest prawda, to jest kanał merytoryczny, także mówię. Jeżeli podpisze Adam, Adam podpisze kontrakt, no to ten kontrakt, który tutaj jest z datą dwa tysiące dwudziesty czwarty grudzień, no to jest to podpisane. No jeżeli Urban będzie szybszy, no to to też będzie nawet taki autorski wtedy scenariusz Kuli, Kuleszy. I może tak to będzie. Natomiast jak będzie, no ja też nie wiem, taką powiem.
Trudno też coś przewidzieć. A żeby przewidzieć, no to znowuż muszę, muszę skończyć program i muszę rozgrzać swoją kulę i popatrzeć się, <laughs> żeby zobaczyć, kto tak naprawdę będzie trenerem, bo ja nie wiem. Znaczy ja przewiduję. Mam to na biurku, mam to na biurku, dzisiaj Adam to prawdopodobnie będzie u mnie, to podpiszemy, ale tak no nie wiem. Ale no mi się wydaje, że, że, że ten, że, że, że po prostu to jest taka sytuacja, że ja staram się każdy odcinek merytorycznie robić, tak, że a ja was serdecznie wszystkich pozdrawiam, naprawdę. No zobaczymy, jak się tylko dowiemy, to na pewno program będzie osobny. Dziękuję Państwu. Pozdrawiam.